Witajcie! Już czwarty odcinek Zagrywki Dnia. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać nieco trudniejszą zagrywkę, ale bardzo melodyjną, którą na pewno wykorzystacie w swoich solowych zmaganiach. Zatem popatrzcie i posłuchajcie. Tak to może zabrzmieć z podkładem. A teraz rozłóżmy tą zagryweczkę na części. Spójrzcie na ten gryf tutaj. Mam nadzieję, że wszystko widać. No i teraz tak, można ją podzielić na trzy części. Może na początku. Jest ona zbudowana w całości na skali pentatonicznej. Tutaj mamy na schemacie znanym i lubianym przez wszystkich mniej lub bardziej zaawansowanych gitarzystów. Mamy tutaj tak. Skala pentatoniczna e-moll, tak? Jej będziemy się tutaj trzymać. No i zobaczmy pierwsza część tej zagrywki. Tak? Mamy najpierw pociągnięcie. Zobaczcie. O właśnie. Jakbyście szli na przykład o taką, sobie robili takie ćwiczenie, o. Tak? Tak? Tylko w miarę szybko, ale to szybkość przyjdzie nie tak od razu. Troszeczkę warto sobie tam poćwiczyć. Na razie, na sam początek bardzo wolno i dokładnie, żeby to wyćwiczyć. To jest pierwsza część, tak? Jeszcze raz. No właśnie. No to przejdźmy teraz z pierwszej części do drugiej. I tu jest to. No ta druga część tej zagryweczki jest w miarę prosta, ale też trzymamy się cały czas tego schematu, tej pentatoniki.
Jak to gramy? Tu gramy taki pull off. Tak? Z tego dźwięku E, który tutaj mamy, robimy ten pull off do D. O, coś takiego. I tutaj jeszcze hammer on. Tutaj wyżej na H. Znowu odbijamy na D. I znowu hammer on na tym, tak? Pull off. O. No i teraz zagrajmy to wszystko mniej więcej no takie powolnym tempie, ale razem. Pierwsza i druga część. O, przepraszam. No i teraz trzecia pozycja. Przechodzimy z drugiej, znaczy trzecia pozycja mówię. Z trzecia część tej solóweczki. Z drugiej części do trzeciej, tak płynnie spróbujemy przejść. No i teraz razem drugą i trzecią część tej zagryweczki. Teraz całość. Zauważcie, że wszystko jest w tajmie, wszystko jest w czasie, wszystko jest osadzone na takim feelingu, więc też grając tą zagrywkę musicie słuchać, co się dzieje dookoła. Zobaczcie z podkładem, jak to brzmi. I teraz uwaga. Jeszcze raz. Jeszcze raz, uwaga.
No właśnie. No właśnie, między innymi tak to może zabrzmieć, ale wszystko wszystkim, z tym, że warto ćwiczyć naprawdę szybkie zagrywki, warto ćwiczyć wolno, żeby przyzwyczajać mózg do odbierania, zapamiętywania nowych bodźców i brzmieniowych, i zachowywać tę pamięć mięśni palców, układu palców i tak dalej, i tak dalej. No nie jestem lekarzem, ale jakoś to tak należy zrozumieć. Zatem zachęcam do ćwiczeń. Solówka jest dosyć, no, po wyćwiczeniu jej dosyć łatwa generalnie, może chociaż na początku może przerażać, ale warto się jej nauczyć i wzbogacać swój bank zagrywek, który nabywacie z czasem grania. To wszystko, co już przygotowałem na dzisiaj. Słuchajcie, dziękuję Wam za uwagę. Ćwiczcie, bądźcie silni, nie przerażajcie się, nie załamujcie się. Wiadomo, że zawsze będą trudności na początku, a potem jak mówią mądrzy tego świata, wszystko jest trudne na początku, a na końcu łatwe. <laughs> Także skądś to takie powiedzenie znam, ja nie wiem nawet skąd. Słuchajcie, jeśli zechcecie, to łapkę w górę, jeśli nie chcecie, to nie musicie. Subskrybujcie. W opisie filmu macie dostęp do mojego fanpage'a. Tam też możecie kilka rzeczy ciekawych zobaczyć. Również zapraszam do obejrzenia innych moich filmików, jeśli ktoś jeszcze tych trzech poprzednich nie widział. Także serdecznie zapraszam. Trzymajcie się ciepło. Cześć!